Czy ja naprawdę nie mogę tego tak zrobić? Co za bezsens. Edytuj. Nie mogę usunąć postu? Co za bezsens. Czemu jedna runda? Już wam mówię. Przez wczorajszy... Zacznij live. Na TikToku też zaczniemy, niech będzie. Dzisiaj tylko jedna runda przez wczorajszy stream. W ogóle dzisiaj miało nie być, bo 15... Pół godziny temu wam wrzuciłem post, że nie będzie w ogóle streama. Czuję się fatalnie po wczoraj. Dlatego dzisiaj tylko i wyłącznie jedna runda. Odpalam się głównie po to, żeby was poinformować o tym, że nie będzie live'a. I tak mleczkowa pamiętam. Widzicie, że wyglądam jak przez okno. Ale pochwalę wam się. Byłem w kinie, więc stwierdziłem, że jak byłem na siłach, żeby być w kinie, to mam też siłę, żeby odpalić chociaż jedną rundę. Masz jeszcze pączki? Nie, poszły do wyjebania. Ile pączków zjadłem? 8? 7 zjadłem, jeden wypiłem. Ten zmiksowany z kolą. No to mam nadzieję, że się na mnie nie gniewacie, że tylko jedna runda będzie, ale... A co się wczoraj działo? 7 zjedzonych pączków, jeden zmiksowany z kolą i żyganie mocne. To był głupi pomysł, ale mam nadzieję, że byliście wczoraj zadowoleni z kontentu. No dzisiaj nie dowiozłem. A żygałeś? No. Na streamie nawet było, że miałem już kończyć, ale musiałem polecieć. Żołądek mnie do dzisiaj boli. Ile mam fałdolców? 3150.
Wyszłam jak zblendowałeś. Znaczy moment blendowania i picia nie był aż tak głupi. Ale no najgorsze było wypicie tego i no później na szczęście nie było nic widać na streamie. Z tego jestem zadowolony, no ale jednak moja głupota picia tego była. Jak coś mój kolega gra, ja mam nick Leon, dobra. Manik, dawaj gotowość, bo kika dostaniesz. W ogóle czy mam wszystkich przyjętych? Dobra, zobaczymy, czy cokolwiek moje postraszenie da, czy nie. Elo, siemanko, Natan, cześć. Nie, masz kika. Zagrajmy trójki, po prostu jeden meczyk, żeby był dla was stream, żebyście widzieli, że cześć. Jakimś cudem przeżyłem wczorajszy durny stream. Chcesz dołączyć, a nie dajesz gotowości, no sorry. Siema Maja. Miało nie być streama, ale jedną rundkę robię, żeby powiedzieć, że nie będzie streama. Wyglądasz okropnie, dziękuję. Z twoich słów, z twoich ust to komplement. Dlaczego tak żygałeś? No zmiksowanie. Widać, że cię przetyrało. No. Jeszcze dzisiaj od rana leciałem do księgowej, żeby ogarnąć PIT dla moich rodziców. No i byłem przy okazji w kinie, więc stwierdziłem, że jak miałem siłę na kino, no to muszę się odpalić i mam karty kolekcjonerskie, karty Pokémon ekipy. Więc jeden meczek, niech parę osób się zbierze, dostajecie info, że się więcej nie będzie i tyle, bo nie ma szans, żebym dał radę. Dopiero co tak naprawdę się obudziłem, bo jak wróciłem do domu, to od razu poszedłem kimać. Ale kończę stream, otworzysz karty. Nie wiem, czy będę to otwierał, czy nie, na razie niechaj sobie tam. Było tego nie pić. No było tego nie pić, ale stwierdziłem. Siema, siema amator, witam bardzo serdecznie, witam. Było tego nie pić, no ale wiesz, pieniążki. Ale pazer na pieniążki, tak, jak najbardziej. Ale napisałem Klaudiuszowi, że nie dam rady dzisiaj. Tamte pączki poszły do wyjebania.
Ale tak, pazerny jestem. Dawaj na bazę bandytów, obojętnie mi to totalnie. Można. Ale mi się mieli w żołądku nadal. Tragedia. Oj, oj, oj. Wesoło, wesoło. Głupie to za 50 zł tak się poniżać na streamie, to tragedia. Tragedia. Widzowie, streamer to głupie zwierzę i to bardzo. Ale mówię, stwierdziłem, muszę się odpalić. Byłeś w kinie, miałeś siłę na to, to ten. Po 9 groszy zakupy 24. Z czego one zrobione? Chyba z nienawiści do Biedronki. Kupiłeś go fasta, co? Nie rozumiem się, mano, polecasz Xbox One? Nie mam Xboxa, mam kompa, więc... Ale no to jeżeli po 9 groszy, no to tak samo ile ja płaciłem w Biedronce. Zagramy duo w następnej rundzie, nie będzie następnej rundy. Piszę w tytule jasno, że tylko jedna runda. Gdzie jest, przepraszam, ta skrzynka? 2,16, 24? Tak, no to tyle ile płaciłem. Uuu, splash. Mogę polecić komuś szybciej wpierdolić. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, spelu. Leży. A czemu tylko jedna runda? Jak widać po moim wyglądzie zostałem przetyrany wczoraj przez zmiksowanie coli z pączkiem. Ciekawe co w składzie, chyba tablica Mendelejewa. No ja tak miałem nadzieję generalnie na to, że będę... Czy ja rzuciłem C-wordem? Nie, chyba. Nie wiem. <laughs> Rzuciłem C-wordem, no to nice. No to mądry jestem jak kilo gwoździ. Cudownie. Sorry YouTube administration, sorry TikTok administration. For this bad word. Pójdę trzech wilków, no jestem. Aktualnie bawię się z tym. A z kim wy się a z tym się bawicie? No to spać.
Coś Dawida się no. Elo, mogę bana? Zaraz. Taka emotka. Widziałem, że jest w sklepie, no, że dodali, ale nie kupowałem. Nie, ale mi się mocno... Mocno mi się wydaje, że nie rzuciłem C-wordem, ale możliwe, że rzuciłem. Nie wiem, najwyżej bana dostanę, jolo. Szkoda, że grasz tylko jedną grę, no. Siema, twórca, sorry za spóźnienie, spoko, ja i tak krótko będzie stream, więc większość ludzi nie zdąży. Nie no, chyba rzuci. Dobra, wyjebane. Nie rzuciłem i tyle. Wróć do Valentina. Kim jest Valentina? Co to znowu za dziwny quest? Ja ledwo siedzę w ogóle przez to, co u mnie się dzieje w żołądku nadal. Po całym dniu. Ja tak siedzę, bo siedzę, nie? Ale dam radę. Siema Skibidi, siema, siema, witam bardzo serdecznie. Pamiętasz pączki? Niestety tak. Nie dają sobie zapomnieć. Te wczorajsze pączki jest jak toksyczna ex. Ni chuj się nie idzie od niej odczepić, nie? Próbujesz zapomnieć? Nie, kurwa, wróci. Siema, siema. Witam, Adamie. Witam bardzo serdecznie. Where this fucking skrzynka? Tu fucking skrzynka, okej. Piątki leżę w wannie. Tyry, tyry, ty. Nie, nie chcę. Goat? Ja? Raczej nie. <laughs> Raczej debil, patrząc na to, co wczoraj robiłem. W ogóle 13 osób ogląda, jak... Czemu będziesz tak krótko grał? KSJJ, widzisz po mnie, jak wyglądam. Wyglądam jak gówno. Nie jest to dużo, dużo bardziej inne zjawisko niż na co dzień, ale no wyglądam jak gówno przez wczorajsze żarcie i picie. I jaką miejscówkę lubisz najbardziej na battlu? Nie wiem. Nie mam ulubionej miejscówki. Jakby latam tam, gdzie widzowie chcą. Lubię cię, dzięki. Ja samego siebie nie za bardzo. <laughs> Po wczorajszym. Ale dziękować, dziękować, że wy mnie chociaż lubicie. Przydaje się to. Widzowie mają lepsze auto niż ja widzę.
Szkoda, oglądałem wczoraj. No to dobrze, że mieliście rozrywkę przynajmniej. To mnie cieszy, że mogliście... Właśnie. A co się niby stało wczoraj? Picie coli z pączkiem zmiksowanym. To się stało. I do tej pory nie dają sobie zapomnieć. Ale wiecie, content trzeba robić. Content. I później się wygląda, jak się wygląda. Więc no, za błędy trzeba płacić. O fuck. Co? Nie, to mój, dobra. Spać. Będzie jutro dłuższy stream. Jeżeli będę wyglądał troszkę lepiej niż teraz, to tak. Jaki jest mój rekord fragów? Nie mam pojęcia, nie zwracam na to uwagi. Tak totalnie szczerze, jakby... To nie jest dla mnie coś tak mega ważnego, żebym zwracał na to uwagę, ile tego leci. Masz dziewczynę? Nie. Twój rekord to 19 fragów, nice. No ja takim goatem nie jestem, żeby aż tyle fragów robić w meczu. Guys, to tak z ciekawości, czemu na każdym streamie pojawia się pytanie o to, czy mam dziewczynę? Bo to mnie ciekawi. Dlaczego was to ciekawi? Co to za grób? Co tu Te miejscówki w Fortnite są naprawdę coraz dziwniejsze. Są kryptowaluty, jest farma weedu. Fortnite, jesteś grą dla dzieci. Lubisz nowe dynamity? Termit jest fajny. Jak się umie z niego korzystać, to on jest naprawdę dobry. 20 fragów rekord. Grubo. No, dawać. Wszyscy. Myk, myk. Wsiadamy do auta i jedziemy. Rozpierdzielać. Widziałeś dziwne reklamy temu, a oni mają nie dziwne reklamy? Robiłeś ty mieszankę z pączków? Kola i pączek? Tak, niestety. Dlatego dzisiaj będzie tylko jeden mecz. Bo przypominają mi się. Po wczoraj jeszcze.
Twój rekord to 40 fragów. To podejrzewam, że na jakiejś naparzance albo czymś. Łowisz rybę albo łowiłeś. IRL byłem 3 razy na rybach. Jak byłem dzieckiem. To z ojcem poszedłem 3 razy. I to tyle. Nie spodobało mi się. Dla mnie jest to za nudne. Ja się w ogóle dziwiłem, że dzisiaj na filmie 100 dni do matury wysiedziałem bez bawieniem się telefonem <laughs> albo czymś takim, bo ja mam turbo brainrot. Ja łowię, nice. Ja nie mam cierpliwości do łowienia ryb. Nie jestem w stanie tego robić. Totalnie. Ale powiem wam, że nowy film ekipy bez kapy jest ciekawy i końcówka bardzo mi się spodobała. Ile masz lat? 21. Ile masz lat? Robert, nie spam, bo zaraz dostaniesz muta pewnie od moderacji. Raz wystarczy się spytać, ja odpowiem. Może nie w sekundę, ale odpowiem. Dobra, moje widzę, czekam na was. Ja rozumiem, że TikTokowa widownia, ale spokojnie. Nie musicie tak spamić. O, fuck, kurwa, magik. Delikatnie magika zrobiłem. Nie uciekaj. Ja 40 na Hugu drużynie, a na battlu 60. Jakim cudem? Ile wczoraj zjadłeś pączków? 7 i jednego wypiłem. Tak, wypiłem pączka. Z tym magikiem. Miałeś kiedyś dziewczynę, jak miałeś to jak miała na imię? Nie będę wam mówił, jak miała na imię, ponieważ to nie jest osobą publiczną, więc nie będę o takich rzeczach mówił, guys. Jest to dosyć logiczne. A czy miałem? Miałem. Masz coś ciekawego w sobie? Nie masz. Ty biedaku, nie miałeś nawet strzału. O, to wezmę. Aha, no. Też miałem taką reakcję, jak postanowiłem wypić pączka. A jaki pączek ci najbardziej smakował? Wszystkie były tak samo ohydne. Wszystkie miałem te biedronkowe. Mam jednego normalnego, bo kupiłem sobie jeszcze dubajskiego, ale nie mam zamiaru go ruszyć po tym, jak się wczoraj tym gównem strułem. W piątki miało nie być streamów, ponieważ jeździłem do Gdańska, ale teraz mam normalnie możliwość streamowania, więc to robię. Where spadnie? Tam. Mówiłem ci, żebyś nie pił tego, fakty. Było tak mówione.
Było tak mówione, no ale nie pykło. Jestem zbyt pazerny na pieniążki. Kupiłem swoim kodem 6000 fałdolców Sigma. Sigma total. O, snajpa. Ale ja jej nie biorę. Pierdzielę. Mówię, że nie będziesz miał live, mówiłem, ale stwierdziłem, dogorywając, że jeżeli miałem siłę na to, żeby pojechać do kina, to muszę też zrobić streama dla was. Rozumiem, pić zmiksowany ogórczek, ale pączek to już przesada. Gdyby nie był wymieszany z kolą, to byłoby w miarę git. Bo nie chodzi o samego pączka, tylko z czym ja go wymieszałem. Gdyby był z mlekiem albo z wodą, byłoby prawdopodobnie ok. Mogę emotkę? Nie. Siema, siema. Się gra, się ma. Dubajski pączek jest mega dobry, nie mam pojęcia, najprawdopodobniej i tak go nie spróbuję, ponieważ mój żołądek odrzuca wszystko, co jest pączko podobne. 21 osób patrzy jak ten. Trzeba było, no, nie piję. I to jest problem. Fuck, biegnij, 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 biegnij. O. Interestingowo. A możesz dać mi termit, przepraszam? Nie możesz, okej, zbagowane. Kupisz mi? Nie, nic ci nie kupię. Ten pociąg jest zbugowany. Kupisz mi skina? Nie. A mogę dać ci bana. Wypadnie termit, wypadł termit. Git. Grasz OG? Nie. Lubię cię, dziękuję bardzo. Mam termit, mam termit. Niech to gówno się zatrzyma. Wolisz grać sam czy w duecie z widzami? Zrobię ja dziś przebiegnij 10 km, nie masz szans, żebym miał kondycję na 10 km biegu. Kobieto, ja z domu nie wychodzę, a co dopiero mieć kondycję na 10 km biegu. No, oczywiście nie działa. Czyli trzeba się wbugować tak, żebym wypadł. Może wypadnę? Może. Oj! Jak tam po wczoraj? Jak widać. Źle. Siema, siema.
No muszę. O, nie ma paliwa. Totalnie nie ma paliwa. Mam nadzieję, że nie zginę. A. Bo ty nie obrywasz. A, bo ty nie obrywasz w ogóle. O, jak jestem na pasażeru dopiero obrywa, to jest dziwne. Dobra, odejdź. Ja cię podniosę i zaraz polecimy. Zagramy razem, ja kończę streama zaraz. Padniemy tylko całą drużyną i kończę streama. Ponieważ zbyt źle się czuję. McDonald's czy KFC? Raczej McDonald's, ale ani jednego i drugiego nie jem. Przez to, że jestem wege. Fuck. Podnosimy, podnosimy. Oj, zaraz będzie lipa. Ej, mówię, że źle się czuję. Mówię, że źle się czujesz, tak. I nic się nie zmieniło. Nadal się chujowo czuję. I 30 osób na to patrzy. Przeklinasz, tak. A to, nie wiem, mam gdzieś napisane, że nie mogę? Ponieważ ja zawsze klnę na streamach. O, super. Tesla rozładowana, nic nowego. Oj. Co jest? Co jest? Typie. To byś coś nie pomyliło przypadkiem? Jesteś mega spocony w Fortnite? Nie. Słodkie czy słone? Raczej słodkie wolę. Szkoda, że jedna gierka, no nie byłoby w ogóle. Tak generalnie przez to jak się czuję, no ale stwierdziłem, byłeś w stanie jechać do kina, to masz zrobić streama dla widzów. Nie ma tak. No i przez to jest stream.
Ja wszystko mam. Bierzcie sobie co chcecie, bierzcie i jedźcie z tego wszyscy. A jutro będzie stream. Szamany, to ty nie będziesz? Może kiedyś będę. Wolisz słodkie czy słone? Raczej słodkie mówiłem. 40 osób teraz się patrzy na to, jak wygląda. Cudownie. Uwielbiam takie streamy, gdzie nie chce mi się nic, gdzie jestem ledwo żywy i widzi to bardzo dużo osób, a w momencie, w którym jestem taki hej widzowie, to nikogo nie ma. Może ja powinienem zawsze wyglądać, jakbym miał kaca. O której godzinie? Jutro o 18. Dobra, biegniemy tam. Jutro o 18 stream. A coś do mnie próbował strzelać? Trzeba było nie wpieprzać, trzeba było nie być pazernym gnojem na ten. Na pieniądze widzów. Jakbym nie był pazerny, to by nic się nie stało. O, leży skibidi. Co tam? Jakoś żyję. Jakimś cudem. Dziwię się. Po wczorajszym. O, dupa. Nie, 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 nie biegniemy tam. Pierdzielę. Mogę zagrać? Nie, ponieważ kończymy. Zaraz streama. Dawaj. Zium. Gorzkie czy słone, czy kwaśne? Kwaśne. Gorzkiego nienawidzę. Słone jest okej, ale jest basic wciul. Dobra, no ciebie trzeba się pozbyć, żeby... Lol. Szybko poszło. O, drugi nam się sypnął. No sadek. A błyskawica leży. Jedno słone jak jem to chipsy. Ile osób zostało w grze? 6. A ja mam 8 fragów w ogóle. Ej, czemu jak gram jak lama totalna, to wygląda to lepiej niż normalnie? Dobra, troszkę błyskawica nie opłaca się cię podnosić, bo jest za dużo spocenia. Ała. Fuck. Fuck, no gąś. Jezu. Co za gówno. Zostaw mnie. Ledwo żyję. No ładnie 8 fragów to już jest git. Nie wiem, jak to do tego wyszło. Powiedz Ewy. Ewy? Ty już kończysz? Jak Leon padnie, to tak. A stanie się to za teraz.
<laughs> Dodasz nick Denis Załęcki? Raczej nie. Za blisko mam do Torunia, jeszcze będą próbowali mnie bić. To był bot? Prawdopodobnie. Kończysz tak. Idę, wracam do łóżeczka, ponieważ wyglądam jak kupa gówna i to nie jest nic nowego. Więc widzimy się jutro o 18:00. Mam nadzieję, że będę wyglądał na delikatnie świeższego. Dziękuję, że byliście. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć, papa.